Drogie dzieci, dziękuję za wysłuchanie mojego wezwania w waszym sercu i dziękuję, że zgięliście wasze kolana. Dzieci kochane, znajdujecie się pośród bitwy duchowej, której ludzkość nigdy nie przeżyła. Dzieci, bądźcie silni w wierze i módlcie się, módlcie bardzo, byście byli gotowi, kiedy przyjdzie czas. Pamiętajcie, że uciski będą częścią tych czasów, lecz nie zapominajcie, iż im większe cierpienie, tym większe będą łaski. Dzieci moje, wojna między dobrem a złem jest na ziemi, tak jak było to w niebie, lecz wy nie obawiajcie się, gdyż kto wezwie jego pomocy, otrzyma jego jako pocieszyciela, miłość i zwycięzcę, a wy zwyciężycie wraz z nim. Nie karmcie ciemności, lecz nawróćcie się pośpiesznie, czas się dopełnił. Tam, gdzie Jezus was wezwie, idźcie bez wahania, a niczego wam nie zabraknie. Bądźcie prorokami tych czasów, idźcie i głoście nieskończoną miłość Boga i moją jako matki. Dzieci, wiele będzie łask, które spłyną dziś tutaj. Miejcie zawsze odwagę wiary. Wszystko już gotowe dla mojej małej garstki. Pamiętajcie, że jeśli Bóg pozwala na to wszystko, to aby dać wam szansę wyboru wolną wolą. Teraz dam wam moje matczyne błogosławieństwo, w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen.